Dwie kieleckie atrakcje, Ogród Botaniczny oraz Centrum Geoedukacji zarządzane przez Geopark Kielce, będą udostępnione dla gości od piątku piętnastego maja. Obiekty odwiedzać będą mogli tylko turyści indywidualni. Nie będą prowadzone warsztaty edukacyjne, a zwiedzanie odbywać się będzie na nowych zasadach i bez przewodnika. Dotyczy to chociażby limitu osób, które będą mogły wejść. W tym roku będziemy mogli zobaczyć po raz pierwszy cały obiekt.
Otwieramy piętnastego maja o godzinie dziesiątej bramy ogrodu dla wszystkich zwiedzających. Zapraszamy najpierw do zakupu biletu y, przy wejściu do, do ogrodu. Apelujemy o zachowanie wszelkich środków ostrożności, czyli zachowanie dwumetrowej odległości przy zwiedzaniu, y, używanie maseczek, dezynfekcja rąk y, w toaletach y, oraz przy zakupie biletu.
Ogród Botaniczny będzie czynny od wtorku do niedzieli, w maju od godziny dziesiątej do osiemnastej, ostatnie wejście o godzinie siedemnastej. Czas udostępniania otwarcia obiektu od czerwca do sierpnia planowany jest od dziesiątej do dwudziestej, ale wydłużenie go uzależniono od sytuacji epidemiologicznej. Zmieniły się ceny biletów. Za ulgowy zapłacimy sześć złotych, za normalny dziewięć. Będą też bilety rodzinne po dwadzieścia dwa złote, a dla pasjonatów, którzy będą chcieli częściej odwiedzać to miejsce, bilet sezonowy za sto złotych. Powierzchnia ogrodu to niemal jedenaście hektarów. W jednym czasie na terenie ogrodu botanicznego będzie mogło przebywać tysiąc osób. Natomiast w przypadku Centrum Geoedukacji limit wynosi dwanaście osób na godzinę.
I oczywiście wszelkie zasady związane z poruszaniem się po obiekcie, typu zasłanianie ust, nosa, odstęp należyty między osobami, no ale również dezynfekcja rąk. Będą tu specjalne punkty dezynfekcji rozmieszczone w holu głównym dla naszych odwiedzających. Również pracownicy będą wyposażeni w specjalne środki ochrony zapewniające właśnie to elementarne bezpieczeństwo.
Wejścia odbywać się będą od wtorku do piątku o pełnych godzinach, od dziewiątej do siedemnastej, przy czym ostatnie wejście o godzinie szesnastej. Od trzynastej do czternastej z uwagi na dezynfekcję obiekt będzie wyłączony ze zwiedzania. Ze względów bezpieczeństwa kino pięć D jest niedostępne do odwołania. Zalecana jest rezerwacja wejść. Szczegóły dotyczące zwiedzania wystawy oraz zasad bezpieczeństwa dostępne są na stronie internetowej Geoparku Kielce. Rezerwacje grupowe dokonane przed pandemią zostały przeniesione na jesień.